Czy zastanawiałeś się kiedyś, co dzieje się z Twoim ciałem, gdy codziennie wykonujesz przysiady? Ja praktykuję ten prosty ruch codziennie od 5 lat i mogę z przekonaniem stwierdzić, całkowicie odmienił moją sylwetkę i samopoczucie. Moje wcześniej obolałe nogi odzyskały siłę i mobilność. Moja postawa, która była niezbyt dobra, teraz jest stabilna i naturalna. Nawet funkcjonowanie mojego układu pokarmowego znacznie się poprawiło. Dziś poruszam się z lekkością i swobodą. Jeśli czujesz, że twoje ciało jest spięte, zesztywniałe lub po prostu dalekie od witalności, jaką kiedyś miało, być może to jest nawyk, który przyniesie prawdziwą zmianę. Pierwszego dnia często podchodzi się do tego z nieufnością. Stopy narzekają, mięśnie protestują, kręgosłup sygnalizuje dyskomfort. To wszystko jest częścią procesu. Ciało próbuje przypomnieć sobie naturalny wzorzec ruchu, który został z czasem utracony. Dobrym początkiem jest lekkie uniesienie pięt i oparcie się o coś stabilnego. To ułatwia prawidłowe ułożenie się. Z biegiem dni wydłużaj czas trwania. Nie ma znaczenia, czy zaczynasz od 30 sekund, czy wykonujesz wiele powtórzeń w ciągu dnia. Ważne jest utrzymanie konsekwencji. W kolejnych dniach, zwłaszcza między drugim a trzecim, trudność ma tendencję do wzrostu. Odczucie jest takie, że ćwiczenie stało się małym osobistym wyzwaniem. Twoje nogi wydają się cięższe, twój kręgosłup nadal stawia opór i pojawia się wątpliwość. Czy to naprawdę jest dobre? Odpowiedź brzmi tak. Wytrwaj. Zacznij wydłużać całkowity czas, jaki spędzasz w tej pozycji każdego dnia. Celuj w 5-7 minut. Podziel to na krótkie sesje rozłożone w ciągu dnia. Włącz ten ruch w momenty, które już są częścią twojej rutyny. Podczas oglądania programu, mycia zębów czy sprawdzania telefonu. Zamiast siedzieć w tradycyjny sposób, zrób przysiad. Kiedy nadchodzi siódmy dzień, zmiany stają się zauważalne. Twoje stawy zyskują płynność, twoje nogi, stopy i kręgosłup wydają się lżejsze. Pozycja, która wcześniej wydawała się dziwna, zaczyna wydawać się naturalna. Jeśli wcześniej potrzebowałeś jakiegoś wsparcia, teraz ta potrzeba maleje. Może się nawet zdarzyć, że będziesz chciał przyjąć tę pozycję przysiadu instynktownie, jakby coś w tobie rozpoznawało tę praktykę jako powrót do tego, co jest zasadniczo ludzkie. Gdy osiągniesz okres między 7 a 14 dniem, jest to idealny moment na zintensyfikowanie. Nowym celem staje się pół godziny dziennie. Jeśli jeszcze nie jesteś w stanie tego osiągnąć, zacznij od 20 minut i stopniowo zwiększaj czas. Wykorzystaj każdą przerwę w ciągu dnia.
Wykonuj przysiady podczas mycia zębów, odpowiadania na wiadomości lub obserwowania, jak woda na obiad zaczyna wrzeć. Kiedy nadchodzi 30. dzień, dzieje się coś ciekawego. Ruch staje się naturalny. Zauważasz, że robisz przysiady bez zastanowienia, na rynku, na przystanku autobusowym, bawiąc się z psem czy podnosząc coś z ziemi. Nie przejmujesz się już tym, kto patrzy. Twoje ciało pragnie tego ruchu. Twoje kostki i biodra zyskują płynność, której być może nigdy wcześniej nie czułeś. Przejście do i z tej pozycji staje się lekkie, instynktowne. Czujesz, że odzyskałeś rodzaj wolności, która od dawna była zapomniana. Po osiągnięciu między 50 a 100 dniem nie tylko ćwiczysz, żyjesz nowym stylem życia. Przysiad wchodzi w twoją rutynę jako utrwalony nawyk. Jest to pierwszy ruch dnia i jest obecny w każdej przerwie. Jest to gest naturalny, intuicyjny i głęboko korzystny dla całego twojego ciała. Zaczynasz zauważać, że twoje trawienie działa sprawniej. Uczucie ciężkości lub dyskomfortu znika. Twoje kolana, wcześniej sztywne lub obolałe, teraz poruszają się swobodnie. Dawna potrzeba używania wsparcia lub opasek po prostu znika. Twoje ciało nauczyło się lepiej funkcjonować samo. Przysiad przestał być ćwiczeniem, a stał się twoją formą odpoczynku. Z tej prostej pozycji możesz wykonywać zadania na podłodze, sięgać po niskie przedmioty, a nawet wykonywać ruchy, które wydawały się niemożliwe od dzieciństwa. Codzienne czynności zyskują naturalność. To nie jest sesja treningowa. To powrót do czegoś esencjalnego, głębokiego, instynktownego. Przysiad w tym kontekście staje się tak naturalny jak kąpiel. Coś, co robisz bez zastanowienia, bo wiesz, że przynosi to dobro. Choć wydaje się to drobiazgiem, wpływ tego nawyku na twoje życie jest ogromny. Wielu ludzi uważa, że ciało jest zniszczone, że wiek nadszedł i że nie można już poruszać się tak jak kiedyś. Ale prawda jest inna. Ciało nie jest zepsute. Ono po prostu zapomniało, jak poruszać się w sposób, do którego zostało stworzone. A ten prosty gest, ten stały i świadomy przysiad, przywraca tę pamięć. Ciało odnajduje uzdrowienie w ruchu. Nie trzeba go zmuszać. Wystarczy przypomnieć mu, co jest naturalne. Przysiad jest formą ponownego połączenia z tą inteligencją ciała. To tak, jakby każde powtórzenie otwierało przestrzeń na więcej witalności, więcej lekkości i więcej obecności. Włącz to do swojej rutyny. Uczyń to częścią swojego codziennego życia, tak jak mycie zębów czy picie wody. Twój organizm zareaguje, twój umysł również.
Korzyści wykraczają daleko poza fizyczność. To zaproszenie do świadomości, wolności i ponownego spotkania z ciałem, które w głębi duszy chce tylko wrócić do domu. Jeśli podobał Ci się film, zostaw łapkę w górę. Do zobaczenia w następnym filmie.